Kochani, dzisiaj trudne się wylosowało.
Na twoim punkcie wariuję.
Wszyscy dobrze wiemy, jakie są filmy Wojciecha Smarzowskiego. Trzeba się na nie odpowiednio przygotować, energetycznie, psychicznie. <laughs> Trzeba wiedzieć, na co się piszemy.
Tak. Plus, tak jak na przykład w tym przypadku, trzeba się też przygotować na to, że w pierwszy weekend będą sale zapełnione, więc my spokojnie poczekaliśmy, aż minie ten weekend listopadowy, 11 listopadowy i wybraliśmy się w tygodniu do kina.
Tak.
Dlatego też dostajecie trochę później te recenzje, ale po pierwsze musieliśmy poczekać, aż się trochę zwolni, bo to nie jest film, na którym ktoś powinien za tobą chrupać popcorn. A po drugie, sam film też musieliśmy później trochę odreagować.
I tak też często jest z filmami Wojciecha Smarzowskiego.
Tym razem będzie inaczej. Tym razem będzie inaczej.
I tutaj chciałabym zaznaczyć, myślę, że większość z Was to wie, ale być może są tutaj osoby, które jeszcze zupełnie nie widziały zwiastunów, nie wiedzą, o czym jest ten film i tak dalej, i tak dalej. Ten film w bardzo obrazowy, bardzo graficzny, bardzo intensywny sposób dotyka problemu przemocy domowej i to nie tylko fizycznej. W związku z czym ostrzegam wszystkich, którzy są na to bardzo mocno wyczuleni, są na to bardzo mocno wrażliwi, że to może po prostu nie być seans dla was. A po drugie, jeżeli sami spotykacie się z tym problemem, jest częścią waszej codzienności albo waszych bliskich, to tutaj macie teraz na ekranie numery telefonów, pod którymi możecie szukać pomocy i życzę wam tego, żebyście jej szukali i ją znaleźli.
Więcej informacji znajdziesz na stronie www.niebieskalinia.info.
Wydaje mi się, że już po pierwszych zwiastunach tak naprawdę mogliśmy podejrzewać, że to będzie kolejny film Smarzowskiego, który jest filmem Smarzowskiego.
<laughs> Z całym dobrodziejstwem inwentarza.
Czyli po prostu będzie mówić o ważnych i trudnych rzeczach, ale w taki sposób, no siekierą przez łeb po prostu.
Dosadny. Tak, po prostu złapie cię za mordę, przeora tą mordą po betonie. Tak. Historia w Domu Dobrym rozpoczyna się jak z twórczości kompletnie innego reżysera, ponieważ będziemy obserwować pierwsze spotkania, pierwszą miłość, pierwsze namiętności pary głównych bohaterów, czyli Grześka oraz Gośki.
Tak. Na początku będziemy obserwować właśnie, jak jeszcze nie znając się, wymieniają się cytatami literackimi, są właśnie taką flirtującą ze sobą parą w taki intelektualny sposób, a jednocześnie będziemy obserwować, jak wygląda rzeczywistość Gośki aktualna.
Tak. Tak.
To znaczy, w jakim ona domu się wychowuje, jaka jest jej matka, jaka jest jej siostra i jakie będą powody tego, jaką decyzję podejmie.
I co zaskakujące, pierwsze części tej historii opowiedziane są w sposób zaskakująco linearny, szczególnie jak na Smarzowskiego. I chociaż tutaj oczywiście posiłkuję się takimi rozwiązaniami, że musimy się trochę pobawić pod kątem formy, na przykład ekranami smartfonów czy laptopa i tak dalej, co Smarzowski często robi w swoich filmach, No to jednak jest to zaskakująco spójna struktura.
Tak.
Do pewnego momentu.
Do pewnego momentu, w którym bańka pryska i w którym okazuje się, że właściwie wszystkie rzeczy, które oglądaliśmy do tej pory z tego ich szczęśliwego budowania związku, są podszyte czymś znacznie mroczniejszym.
Tak, bo do pewnych wydarzeń nie mamy konkretnego kontekstu. Pewne wydarzenia pojawiają się nagle, tu i teraz, ale nie wiemy, co je poprzedzało i co będzie ich następstwem. I zanim przejdziemy do dalszej części filmu, to chciałbym też podkreślić, że już na tym etapie ja byłem absolutnie zachwycony pod kątem aktorskim. Uważam, że Tomek Schuchardt oraz Agata Turkot odwalają tutaj absolutnie kawał, kawał znakomitej roboty.
Uważam, że te role są po prostu wybitne.
No.
Ja nie uważam, że ten film jest wybitny, absolutnie nie, ale te dwie role to jest taka bomba tak wielu różnych energii i emocji, że jakkolwiek ta fabuła w różne strony, tak w te postacie wierzy się od początku do końca.
Do tego też wrócimy. Będzie odbijać. Tak. Ten trzon jest tak solidnym fundamentem, że dzięki temu ten film w ogóle działa.
I nawet kiedy Smarzowski zaczyna posiłkować się w swojej historii pewnymi powtórzeniami i pewną, w moim odczuciu, przesadą, to ja nadal jestem z tą bohaterką.
Mhm.
Wierzę w nią.
Bo jak wiele tam siedzi w oczach. Boże, jak wiele tam siedzi w oczach. Nawet jak mamy takie scenki miniaturki dosłownie, nagle pojawiamy się w jakiejś sytuacji rodzinnej, powiedzmy, i kamera towarzyszy tylko twarzy bohaterki.
Wiesz, co mnie rozwaliło?
Mhm.
Ta scena, kiedy ona jest na pewnym spotkaniu i jedna z kobiet, która też jest na tym spotkaniu, odgaduje ten cytat.
Tak.
To, co tam się wydarzyło na twarzy, to jest...
Więc tak, pod kątem aktorskim ogląda się ten film z ogromnym zainteresowaniem. Pod kątem formy także ogląda się ten film z ogromnym zainteresowaniem, bo naprawdę skaczemy na tej linii czasu, powiedzmy, w tej relacji, bardzo szybko przeskakujemy od tych pierwszych spotkań do takich realnych deklaracji i podejmowania konkretnych decyzji na resztę życia.
No, ale też szybko wydarza się rzecz dosyć nieodwołalna w tym związku, więc
Tak, i od tej konkretnej sceny, od tego konkretnego wydarzenia wszystko zaczyna się sypać, ale czy na pewno? Czy dopiero?
czy na pewno od tego?
Czy na pewno od tego? Tak, ponieważ dalsza część tego filmu ma kompletnie zmienioną strukturę względem początku. Wszystko jest bardzo chaotyczne. Nagle pojawiamy się pod mocnym diabołem, tak bym to nazwał. Po prostu wycięte sceny z różnych etapów życia nagle wracają, nadając kontekst tamtym wydarzeniom, które oglądaliśmy wcześniej i przy okazji pokazując bohaterkę, której umysł, której wspomnienia, której tożsamość absolutnie rozbiły się na 1000 różnych kawałków. I z nich próbujemy poskładać z tych szczątków całą tę historię, obraz tej historii.
Tak, i my próbujemy poskładać, a jednocześnie A reżyser cały czas podrzuca nam kolejne rzeczy w wypowiedziach samego Grzegorza, o którym oczywiście my zdajemy sobie sprawę, że on jest agresorem, ale z drugiej strony jest tak sugestywny wobec samej bohaterki i ich dziecka, że nam też to zaczyna w pewnym momencie mieszać w głowie.
Bo czujesz taką niemoc, nie? Że słowo przeciwko słowu, tutaj jakieś nagranie, tutaj coś tam.
A doskonale wiemy, z jakiego środowiska jest Grzegorz, a z jakiego środowiska jest Gośka. I wiemy od samego początku.
Na ile on sobie może pozwolić, a co ona w ogóle może.
Tak.
I właśnie uważam, że jednym z najmocniejszych punktów tego filmu, poza aktorstwem, jest ta zmiana struktury. Bo dzięki temu udaje się podkreślić, jak łatwo jest zbagatelizować w takim teoretycznie zdrowym związku te wszystkie właśnie czerwone flagi, które pojawiały się gdzieś mimochodem. Jakieś jedno hasło, które wydawało się być totalnie wyrwane z kontekstu. Dlaczego w ogóle coś takiego powiedział? Potem jakaś sytuacja, która nabiera sensu parę lat później.
I jak łatwo jest zmanipulować osobę, która po prostu całą sobą potrzebuje miłości i akceptacji.
I uwierzyła, że właśnie znalazła.
I jeżeli ktoś jej to k***wa da, to może z nią zrobić wszystko.
Mhm.
I pod tym kątem uważam, że to jest film spełniony.
Mhm.
To nie jest film, który ja lubię. To nie jest film, który mogę komuś do cholery polecić, a jednocześnie uważam, że trzeba go obejrzeć.
Powiedziałbym, że to taki typowy Smarzowski.
Ja nie wiem, nie mam pojęcia, czy dyskusja o tym filmie, który obejrzało mnóstwo ludzi w kinie,
Na ten moment już 600 tysięcy widzów.
czy cokolwiek w naszym systemie zmieni.
No.
Sądzę, że nie. Ale może te kilka osób, które do tej pory miało w dupie statystyki, miało w dupie to, co się dzieje z ich sąsiadką, albo koleżanką z pracy, albo kolegą, bo to też nie jest tak, że tutaj mamy wyłącznie jedną sytuację przedstawioną.
Mhm. I z jednej strony dosyć zaskakujące jest to, że nie sięgamy tutaj po taki totalny margines społeczny, patologia, te sprawy, tylko jednak mamy gdzieś po...
To jest dosyć bogata rodzina.
Tak. Natomiast Smarzowski, jak to Smarzowski, nie może sobie odmówić tego, żeby kuknąć tak przez Judasza do jakiegoś innego związku, do innej relacji, gdzie no tam to już po prostu jest Sodoma i Gomora i wracamy właśnie do tego pod mocnym aniołem te sprawy.
Też muszę przyznać, że ta symbolika tego Judasza jest trochę tania i efekciarska, ale spełnia też swoje zadanie z drugiej strony.
I ja nie jestem fanem tego, żeby w ogóle odbijać w jakiekolwiek inne strony, bo jeżeli skupiamy się na tej konkretnej relacji, to jest pewien przykład. To nie oznacza, że w każdym takim przemocowym związku wygląda to dokładnie tak samo.
Nie no, oczywiście.
To są dużo bardziej skomplikowane i złożone sprawy niż jeden konkretny wątek, który podsumowuje wszystko. Problemem niestety jest to, co pojawia się często jako zarzut w kontekście filmów Smarzowskiego, czyli <laughs> tak, Czyli taka jedna wielka eskalacja przemocy.
Wszystkich.
Bo jak wchodzimy już do tego drugiego aktu i wiemy mniej więcej, co tak naprawdę stoi za tymi ludźmi, do czego są zdolni, no to oglądamy jedną, drugą, trzecią scenę, taką, która jest przerażająca, brutalna i już wiemy, z czym mamy do czynienia. Natomiast sprawdzając z zegarkiem w ręku, ile jeszcze mamy filmu przed nami, to okazuje się, że jeszcze godzina takiego okładania się kablem od żelazka nas czeka.
I tu się fabularnie już tak naprawdę niewiele wydarzy czysto tekstowo.
I jasne, nawet na dalszym etapie pojawi się tutaj kilka zabaw formalnych i kilka takich, powiedzmy, zmyłek, no bo pojawiają się jakieś sceny, które będą miały większe znaczenie później, jakieś z przyszłości, powiedzmy. Niektóre rzeczy są zatuszowane, żeby jeszcze bardziej w potylicę nas uderzyć w finale. Doceniam takie zabiegi, natomiast to wciąż, mimo wszystko, sprowadza się do wałkowania tych rzeczy, które już wiemy.
Tak, ale nie mogę odmówić Smarzowskiemu tego, że tym zabiegiem trochę nas, widzów kinowych, wtłacza w sytuację bohaterki.
No tak.
Bo tak, jej rzeczywistość tak wygląda. I tak, to jest w kółko to samo. Póki się nie przerwie tego.
Cyklu, tego ciągu.
Tak.
No tak, bo człowiek jest taką bestią z natury, że ma trochę wywalone na statystykę. Jeżeli słyszy informacje o tym, jakim to jest dużym problemem, jaka to jest skala, no to sobie to zbywa machnięciem ręki, wiadomo, mnie to nie dotyczy.
Bo mnie to nie dotyczy.
Tak. Kiedy natomiast zżyjesz się z jakimś bohaterem i widzisz, jaką konkretnie drogę przechodzi, a potem w jaką stronę to ostatecznie zmierza i widzisz każdy ten element układanki, składasz sobie to, jak ta relacja wygląda, jak ona była toksyczna od samego początku. Tutaj pojawia się ta empatia. Masz pewien rodzaj emocji związanej z tymi bohaterami i to ma dzięki temu, moim zdaniem, mimo wszystko dużą siłę oddziaływania.
No tak.
Czy będzie mieć realnie wpływ na cokolwiek? Nie wiem. W przypadku kleru też wszyscy zastanawiali się, czy to będzie miało jakikolwiek wpływ na naszą rzeczywistość. Czy miało?
No i nie wiem. Nie wiem, czy miało.
Oto wielka tajemnica wiary, złoto i dolary.
No bo najlepiej tak naprawdę to by było, żeby takie potencjalne grześki ten film obejrzał.
<laughs> Potencjalne grześki, no.
My systemowo jesteśmy wszyscy w dupie po prostu.
Ale to...
Wszyscy. Tu bez podziału w ogóle na płcie, na wiek, na sytuację materialną.
I to też ten film wielokrotnie podkreśla w taki dosyć oczywisty sposób, kiedy bohaterka zwierza się pierwszemu, drugiemu, powiedzmy, funkcjonariuszowi prawa, co dokładnie zaszło, no to pierwsze pytanie jest, a czym go pani sprowokowała? I takie sytuacje powtarzają się tutaj kilkukrotnie. I też mam o to pewien zarzut, że właśnie jest ta powtarzalność pewnych elementów.
I niektóre z tych elementów są zbyt oczywiste i zbyt dosadne, żeby Tyle razy je powtarzać chyba, ale nie wiem z drugiej strony.
Tak. No bo wiadomo, kiedy porywamy się na ważny temat, pewien problem społeczny, który należy poddać jakiejś wiwisekcji, no to ten temat sam w sobie nie robi filmu. Film robi pomysł na opowiedzenie tej historii, to, co chcemy przekazać tą historią. I tutaj właśnie pojawia się ten problem, ponieważ ten film z jednej strony jest spełniony tak formalnie, ale pod kątem treści ja mam sporo zastrzeżeń.
No, ja to rozumiem, absolutnie i zgadzam się z tym. Na pewnym etapie ten film jest wyłącznie wypełniony przemocą.
Tak.
Tam nie ma też na pewnym etapie żadnej refleksji z tego płynącej.
I żadnego ujścia, żadnego przystanku, żadnego...
I to po prostu nie jest mój ulubiony typ prowadzenia narracji. Z drugiej strony myślę o tym, ilu ludzi poszło na ten film i jak wielu ludziom właśnie w taki prosty, ale mocny sposób pokazana historia coś tam emocjonalnie otworzy, nawet jeżeli ostatecznie nie zmieni.
Dosadny. Na pewno będzie to absolutnie trudna przeprawa dla osób, które zmierzyły się z podobnym problemem albo są bardzo na świeżo z taką sytuacją. To ja absolutnie odradzam w takich okolicznościach w ogóle sięganie po ten film. Poczekajcie na odpowiedni moment, kiedy film już wyjdzie na VOD, kiedy będziecie czuć się bezpiecznie.
Właśnie. Kiedy będziecie mieć takie swoje kontrolowane warunki. Bo to nikomu nic dobrego nie przyniesie, jeżeli się rozsypiecie tuż po wyjściu z sali kinowej albo jeszcze na niej.
I to oczywiście dotyczy głównie osób głęboko empatycznych, na które działają takie rzeczy jak film poruszający temat, który dla nas samych jest bliski. Są na pewno ludzie, którzy wyjdą z tego filmu i będą cynicznie żartować o tym, że no, Smarzowski nakręcił kolejny film z serii Seks i Przemoc i polecam, nie?
Przez 2 godziny na żony.
Tak.
Bo no co?
No ostatecznie do tego się to sprowadza, ale myślę, że gdyby nie ta forma, w którą ubrano całą tę opowieść i gdyby nie to, że mamy tak doskonały tutaj duet w rolach głównych, ale także też postacie drugoplanowe, tutaj absolutnie cała obsada jest fantastyczna i nie ma ani jednego słabego punktu, więc tutaj nie ma się w ogóle do czego przyczepić.
Tak. No ale ta dwójka to jest machina.
Dla nich się to ogląda.
Kocham cię.
No i co? Taki ten nowy Smarzowski. Taki, który eksperymentuje formalnie, taki, który porusza bardzo trudne tematy jak zwykle, w bardzo dosadny sposób jak zwykle. Czy mówi coś nowego? Niespecjalnie. Powiedziałbym, że jeżeli ten temat nie jest wam obcy, nie jesteście powiedzmy ślepi i głusi na to, co może się dziać w polskich domach, powiedzmy, to dobrze wiecie, z czym to się je.
I ten film nie otworzy żadnych drzwi, które dotychczas były szczelnie zamknięte, ale dobrze, że zwraca uwagę na problem. Jeżeli ma taką skalę zainteresowania, popularności widzów, to bardzo dobrze, bo przynajmniej będzie się o tym gadać.
Tak.
Czy długo? Nie mam pojęcia.
Ale nawet jeżeli jedna osoba po obejrzeniu tego filmu usłyszy awanturę za ścianą i zadzwoni na policję, to to już jest sukces. Nawet jeżeli to będzie jedna osoba.
Tak.
No i oczywiście tak na koniec dawajcie znać w komentarzach, jeżeli film już widzieliście, a na pewno większość z Was widziała, jak Wasze wrażenie? Czy myśleliście długo o tym filmie po wyjściu z kina? Czy Was to coś poruszyło takiego, że bardziej do akcji niż tylko no tak, tak jest to smutne.
Tym nie do końca optymistycznym akcentem kończymy dzisiejszy materiał i do zobaczenia w następnych.